Generalnie, y, parę update'ów propos tego filmu. Eee, zapomniałem o jednej ważnej rzeczy wspomnieć, ale może to i dobrze, bo to jest naprawdę idiotyczne. W momencie, gdy były zmiany na zarabianie na filmach A I, jednocześnie YouTube dało coś takiego jak odpowiedzi na komentarze yy, przez sztuczną inteligencję. Fakt, że ja nie mam czegoś takiego u siebie, więc albo to kwestia po prostu włączona u losowych twórców. Z innych rzeczy, słuchajcie, okazało się, że po tym filmie, gdzie między innymi wspominałem o automatycznym dubbingu i żeby dali właśnie opcję, uwaga, uwaga, że możemy dawać wreszcie własne ścieżki, tak jak to miało miejsce na kanale Glitcha. Także powiedzmy tutaj progres, normalnie sobie tutaj wchodzimy w ten film. E, nie, nie, nie wchodzimy w ten film, tylko wchodzimy, bo to jest jeszcze inna zakładka, języki, tak jest. I potem na przykład ten film sobie dajemy. I normalnie możemy sobie właśnie tutaj dodaj język angielski. I uwaga, uwaga, możemy normalnie wprowadzać tutaj własną ścieżkę dźwiękową, oczywiście przy tych zastrzeżeniach, no raczej zakładam, że jeżeli mamy jakieś przygotowane wcześniejsze e, alternatywne audio, no to żeby po prostu zgadzało się z długością filmu, to myślę, że się rozumie samo przez się. A teraz zobaczymy, czy ten film zostanie zablokowany, biorąc pod uwagę, że w sumie, że w sumie, a jeszcze sobie tutaj przestawimy. Na razie no idzie to wyświetleniowo normalnie i aha, ciekawe co to, hmm. Ale no cóż, zobaczymy. W ogóle pierwszy raz używam faktycznie trzech miniaturek, a nie dwóch, tak jak miało to miejsce w tym przypadku. I zobaczymy po prostu, co się stanie po tym trybie ograniczonego mózgu. Uwaga, uwaga. Dzięki YouTube!